Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej. Zapraszam na magazyn miejski. Jak bezpiecznie spędzić święta Bożego Narodzenia? W Dębicy rozstrzygnięto konkurs literacko-plastyczny o świętej Jadwidze. Życzenia dzieci z przedszkola w Straszęcinie. Święta, a także okres przed nimi to czas radosny, ale to też czas, kiedy bardzo często stajemy się ofiarami złodziei. Jak dbać o swoje bezpieczeństwo, sprawdzali reporterzy naszej telewizji.
Okres przedświąteczny to czas przygotowań i zakupów. W natłoku obowiązków i poszukiwania prezentów pamiętajmy jednak, że to także dni wzmożonej aktywności kieszonkowców. Jak podkreślają policjanci, złodzieje niestety nie świętują i powinniśmy zachować szczególną czujność, zwłaszcza podczas kupowania gwiazdkowych upominków.
Wiadomo, jak jest święta, gorączkowo wykonujemy zakupy, nie zwracamy uwagi na towar zakupiony, ten portfel czy dokumenty wkładamy pośpiesznie nieraz do kieszeni, która jest najwygodniejsza w tym momencie. Należy chować do wewnętrznych kieszeni. Torebki panie oczywiście nie, podkreślam, standardowo z tyłu, na biodrze, tylko z przodu, przed sobą, żeby mieć cały czas dostęp do tego. Nie zdajemy sobie nieraz nawet sprawy z tego, że ktoś nas obserwuje, widząc nas robiących zakupy w pośpiechu, będzie się nam przyglądał i w sytuacji, kiedy, przypuśćmy, będziemy płacić w kasie, odstawimy tą torebkę z boku i można bardzo łatwo się tych dokumentów czy portfela pozbyć.
Jak dowiedzieli się reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej, w najbliższych dniach w naszym mieście i regionie więcej funkcjonariuszy będzie patrolowało ulice, przystanki, sklepy oraz place targowe. Jednak najważniejsza jest nasza wzmożona uwaga i zdrowy rozsądek. Na przykład zakupionych prezentów nie powinniśmy zostawiać w widocznym miejscu w samochodzie. Policjanci radzą, żeby wszystkie paczki chować w bagażniku, gdzie nie będą łatwym łupem dla potencjalnych złodziei. Święta to także czas, kiedy częściej wyjeżdżamy i pozostawiamy bez opieki nasze domy i mieszkania. Pamiętajmy, aby dokładnie sprawdzić, czy zamknęliśmy drzwi i okna. Coraz popularniejsze jest również instalowanie alarmów, monitoringu czy korzystanie z usług firm zajmujących się ochroną mienia. Bardzo dobrze jest też powiadomić o naszym wyjeździe zaprzyjaźnionych sąsiadów.
Jeżeli takie osoby są, poprośmy o to, żeby przyglądały się, przyuważyły, jeżeli by się ktoś kręcił wokół naszego mieszkania czy domu. Jest to informacja, jeżeli są osoby niepokojące, wystarczy zadzwonić, mówię, tutaj na Straż Miejską, czy też do nas i my to po prostu zweryfikujemy. Jeżeli będą osoby w jakimś samochodzie przyjechać, wylegitymujemy, sprawdzimy te osoby i już będzie wiadomo, że ktoś nad tym domem pieczę ma i pilnuje tego mieszkania i dobytku sąsiada, czy też naszej rodziny.
Zachowajmy także ostrożność podczas świątecznych podróży. Zdaniem policjantów jest to czas, kiedy niestety na naszych drogach dochodzi do zwiększonej liczby wypadków ze skutkiem śmiertelnym. Pamiętajmy też, żeby nigdy nie wsiadać za kółko po wypiciu alkoholu. Zatem jeśli zastosujemy się do tych kilku podstawowych zasad bezpieczeństwa i zdrowego rozsądku, z pewnością ostatnie dni starego roku przeżyjemy w spokojnej, rodzinnej i radosnej atmosferze, czego serdecznie Państwu życzymy.
W Domu Kultury Śnieżka w Dębicy podsumowano międzyszkolny konkurs plastyczno-literacki pod hasłem Spacer ze świętą Jadwigą Śląską po ziemi dębickiej.
Święta Jadwiga Śląska jest patronką Dębicy. Co roku w naszym mieście organizowany jest konkurs, którego głównym celem jest zachęcenie dzieci i młodzieży do poznania historii Dębicy i naszego regionu. Podczas tegorocznej edycji wspólny spacer przybliżył młodemu pokoleniu postać patronki Dębicy.
Konkurs został ogłoszony w ramach Dni Patronki Miasta, gdzie główne obchody były 10 października przed ratuszem, obok figurki, gdzie wszyscy razem zgromadziliśmy się i oddaliśmy hołd naszej patronce. W ramach właśnie Dni Patronki Miasta został ogłoszony m.in. konkurs plastyczny dla dzieci, które uczęszczają do przedszkola, jak również w grupie wiekowej klas 1 do 3 oraz klas starszych, czyli od 6 do 8 szkoły podstawowej.
To skoro już władze miasta się wystarały o to i otrzymały od władz kościelnych ten patronat, więc no, należałoby w jakiś sposób to propagować, a zwłaszcza wśród ludzi młodych, bo to jest przyszłość naszego miasta. I właśnie taka idea nam przyświeca, żeby ten patronat w szczególny sposób uczcić, a jednocześnie pogłębiać wiedzę ludzi młodych, młodych mieszkańców Dębicy o tym, kim była święta Jadwiga, co robiła, czym się zajmowała, jakie miała zasługi. No i w końcu ten tytuł świętego nie otrzymuje się tak od tak, prawda?
W tym roku odbyła się już 10. jubileuszowa edycja tego konkursu. Uczestnicy recytowali wiersze, pisali listy, a także wykonywali prace plastyczne.
Nasza cała grupa, panie i siostry. I zabraliśmy świętą Jadwigę do kapliczki Edmunda, a ona jest koło naszej ochronki.
Napisałam list do świętej Jadwigi z prośbą o prowadzenie po Dębicy. Pierw chciałam wymyślić, jakie miejsca bym chciała jej na pewno pokazać. Kiedy już byłam pewna, to już poszło łatwo. I napisałam, że po prostu chcę oprowadzić po takich miejscach w Dębicy. Atmosfera jest bardzo fajna i na pewno wezmę jeszcze udział.
Przygotowałam świętą Jadwigę, która patrzy na rynek oraz na ratusz. I ona trzymała w ręku kościół Świętej Jadwigi.
Trudno było, długo ci to zajęło? Jak wyglądały te przygotowania?
Znaczy, nie było trudno, ale trochę mi to zajęło. Tak naprawdę to lubię rysować i po prostu wszystko robię takiego plastycznego. Lubię wycinać, malować.
Bardzo interesuję się historią i szczególnie historią Dębicy, a moją pracę wykonałam charakterystyczną techniką. Była wykonana w czarno-białej kolorystyce i do wykonania tej pracy użyłam cienkopisów o różnych długościach.
W ramach obchodów Dnia Patronki Dębicy zaplanowano także postawienie w naszym mieście ogólnodostępnego sekretarzyka w formie gabloty, który wspólnie z ławeczką ma tworzyć ciekawy kącik czytelniczy. Dzięki tej inicjatywie jeszcze lepiej będzie kultywowana pamięć o świętej Jadwidze.
W tamtym roku ustawiliśmy ławeczkę koło tej figurki świętej Jadwigi. Następnie dzisiaj, w tym roku postanowiliśmy jeszcze wykonać taki sekretarzyk, w którym będą różne publikacje odnośnie działalności świętej Jadwigi, czyli książki, jakieś tam albumy, zdjęcia, spis wydarzeń, także każdy będzie mógł przyjść, usiąść, wziąć sobie tą książkę, poczytać, odłożyć z powrotem, zostawić dla kogoś innego. Taka jest idea. Zobaczymy, jak to się przyjmie.
Ten sekretarzyk zostanie zamontowany na wiosnę. No i mamy nadzieję, że będzie służył właśnie wszystkim mieszkańcom. Pomysł właśnie, tak jak mówię, zrodził się tutaj od stowarzyszenia właśnie Dziesiątka Szkoły Podstawowej nr 10 przy naszym takim skromnym udziale Urzędu Miejskiego.
W części literackiej konkursu o świętej Jadwidze pierwsze miejsce zajęła Klaudia Ochab wraz ze swoim opiekunem Izabelą Ceglarz. W kategorii klas od 4 do 8 przyznano 3 nagrody równorzędne. Otrzymały je Alicja Wojnarowska, Lena Grzyb i Nikola Gawlik. Z kolei w kategorii grup przedszkolnych wyróżnione zostały m.in. Nadia Kopala i Emilia Kabos.
O jakich prezentach marzą najmłodsi? I jak wyobrażają sobie świętego Mikołaja i czego sobie życzą i nam z okazji Świąt Bożego Narodzenia? O tym opowiedzą nam dzieci z przedszkola w Straszęcinie.
Wszyscy lubimy dostawać prezenty, najmłodsi też, ale oni mają szczególne wyobrażenie, jak wygląda święty Mikołaj.
Mikołaj wygląda. Ma czerwoną czapkę, worek z prezentami I ma białą brodę. Dostałam ogromny prezent i w tym prezencie był domek z lalkami. Od świętego Mikołaja bym jeszcze chciała dostać strój Biedronki. Dostałam od niego takiego dinozaura, którego trzeba pokonać, wystrzelając z takiego drugiego samochodu i trzeba go pokonać.
Dzieci nie tylko marzą o prezentach, ale także chcą, aby spełniły im się życzenia świąteczne.
Chcę złożyć mamie i tacie, i Wojtusiowi, i Antosiowi. Chciałabym życzyć rodzicom wesołych świąt. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i wesołych świąt. Życzymy wszystkich świąt.
Zarówno tym najmłodszym, jak i trochę starszym życzymy spełnienia wszystkich życzeń.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.